Jan Marian Mackiewicz to wybitny rzemieślnik i menadżer, który w tym roku obchodzi 50-lecie pracy zawodowej i 30-lecie działalności gospodarczej. Od 1991 roku prowadzi alter ego Interpol Consulting, firmę o profilu doradczo-usługowym wspierającą działalność gospodarczą osób fizycznych. Drugim modułem działalności firmy są rzemieślnicze usługi z zakresu terapii naturalnych. Za jego sprawą zdefiniowano takie zawody jak bioenergoterapeuta, radiesteta i naturopata, którzy dzisiaj stanowią grupę ponad 10 tysięcy przedsiębiorców. Pan Jan od zawsze wyróżniał się dużym wkładem w rozwój krajowej i lokalnej przedsiębiorczości, a także jest członkiem komisji egzaminacyjnych w Warmińsko-Mazurskiej Izbie Rzemiosła i Przedsiębiorczości.
Wybrałem rzemiosło między innymi dlatego, że ono cieszy się najwyższym potencjałem użyteczności, bo łączy w sobie elementy wiedzy i umiejętności, wiedzy i praktycznego zastosowania.